Dzisiaj będzie o tym, będzie o zbawiennych skutkach dziewięciomiesięcznych rekolekcji w milczeniu. Zapraszam. Słuchajcie, dzięki tym naszym spotkaniom e, poświęciłem, e, nigdy jeszcze nie poświęciłem tyle, tyle czasu postaci Zachariasza, co, e, co właśnie teraz. To takie dla mnie prywatne bonusy, ale do rzeczy. Duchu Święty, przyjdź teraz Twoim światłem do naszych serc i umysłów. Duchu Święty, e, przygotuj nas na przyjęcie słowa. Duchu Święty, e, oświecaj nas, przemieniaj, uczyń glebę naszych serc gotową na przyjęcie dobrej nowiny. Amen. E, tak, z tym Zachariaszem to jest, to jest dla mnie dzisiaj, tak, wracamy do niego. To jest zupełnie wyjątkowa rzecz e, i historia. E, Wiecie, <clears throat> dzisiaj znowu Zachariasz przemawia do nas, a nie wyszliśmy jeszcze z pierwszego rozdziału Ewangelii Łukasza. Zachariasz znowu do nas przemawia, bo po tych dziewięciomiesięcznych rekolekcjach w milczeniu, czyli po tym czasie, kiedy Elżbieta była w ciąży, a on nie mógł nic powiedzieć, otworzyły się jego usta. O tym mówiliśmy wczoraj, ale dzisiaj będziemy mówić o tym, co, co mówi, <clears throat> co mówi Zachariasz. I rozbijemy to sobie trochę, bo, bo tu jest, to są bardzo ważne rzeczy, więc nie chcę, żeby jakby jedna rzecz przykrywała drugą. I dzisiaj jedna, jedna historia, jeden element. Przeczytam to. Zachariasz, ojciec Jana, jego, jego ojciec, napełniony Duchem Świętym, prorokował, mówiąc: Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, że spojrzał i dał wyzwolenie swojemu ludowi, że umieścił dla nas róg ocalenia w rodzie Dawida, swojego sługi, tak jak powiedział przez usta swoich świętych już dawnych proroków. I teraz muszę coś ważnego powiedzieć dla tych, którzy korzystają z Biblii Tysiąclecia. Nie porównywałem tego z innymi tłumaczeniami, być może tam również występuje ten sam, ten sam problem. Przeczytam wam ten fragment właśnie z Biblii Tysiąclecia. On brzmi tak: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo nawiedził mm, i moc zbawczą nam wzbudził. A tu mamy napisane w Biblii pierwszego Kościoła: Przepraszam, bo się zgubiłem teraz tutaj. Umieścił dla nas róg ocalenia w rodzie Dawida. Jak popatrzycie do przypisów, do przypisów Biblii Tysiąclecia, to się okaże, że, no, że właśnie tam jest o tym rogu ocalenia, że tam jest o, o tym, ale tłumacz uznał, że jesteśmy na tyle wyrwani z kontekstu mentalności żydowskiej, że nie zrozumiemy tego i prawdopodobnie miał rację, no ale straciliśmy bardzo ważny, bardzo ważny przekaz w ten sposób. Dlatego zawsze warto sobie porównywać, wchodzić w różne, w różne tłumaczenia, bo tłumaczenie zawsze jest tłumaczeniem. To nie jest tekst oryginalny i wtedy to tłumaczenie jakby wyciąga nam znaczenia, które no jedno wyciągnie, drugie, drugie zgubi. Okay? Dobra, więc mamy, yy, więc mamy to i właśnie dokładnie na tym słowie chciałbym, yy, chciałbym się skupić. Umieścił dla nas róg ocalenia w rodzie Dawida. I znowu muszę zrobić jeszcze jedno odniesienie. Przepraszam, zanim dojdę do, do istoty, do istoty rzeczy, ale my naprawdę nie mamy w naszej, w naszej wiedzy, kulturze, mentalności odniesień, które pozwalałyby nam dobrze zrozumieć, co mówi Zachariasz, a to są ważne rzeczy. I odniesienie do, do tej historii, do, do tego proroctwa Zachariasza mamy w pierwszej Księdze Królewskiej. Przeczytajcie sobie w, w wolnej chwili. Ja podaję dokładny, dokładny namiar przykładu tego, tego, o co chodzi z tym rogiem, rogiem zbawienia, ale przeczytajcie sobie przynajmniej cały pierwszy rozdział tej, tej pierwszej Księgi Królewskiej, a najlepiej sobie przeczytajcie całą, bo to, bo to się czyta jak powieść. Um, to jest historia, w której Salomon, król Salomon zaczyna swoje panowanie. Ale to jest historia nie na, nie na dzisiaj, ale tam jest właśnie przykład i wyjaśnienie tego, o co chodzi z tym rogiem zbawienia. A chodzi o to, że według obyczaju osoba, która, przestępca, który uchwycił się rogów ołtarza, rogu ołtarza w świątyni jerozolimskiej, zyskiwał immunitet. Nie można go było zabić. I to nam wyjaśnia dzisiaj, o czym Zachariasz mówi. Mówi tak, prorokuje, błogosławiony Pan Bóg Izraela, że spojrzał i dał wyzwolenie swojemu ludowi, umieścił dla nas róg ocalenia w rodzie Dawida. Umieścił dla nas, mówi o Jezusie, to nie mówi tego o swoim synu, to nie jest proroctwo o Janie Chrzcicielu, to jest proroctwo o Jezusie, że Bóg umieścił róg ocalenia, umieścił dla nas kogoś, Kto stał się rogiem ocalenia. Ty i ja przez fakt, że grzeszymy, skazani jesteśmy, skazujemy sami na śmierć, ponieważ zapłatą za grzech jest śmierć i nie ma dla nas żadnego innego ratunku. Wiecie? E, dzisiaj niesamowicie dotyka mnie to słowo, bo ja sobie zdaję sprawę z tego, mając doświadczenie własnego grzechu, e, że jedynym ratunkiem, naprawdę jedynym, nie ostatnim, najważniejszym, nie, jedynym ratunkiem jest uchwycić się rogu ołtarza, czyli uchwycić się Jezusa. Nie mam argumentów na swoją obronę. Znaczy ja oczywiście używam argumentów na swoją obronę, bo w, zawsze te argumenty w dobrze, dobrze robią, prawda? Kiedy się człowiek sam wytłumaczy, dlaczego, dlaczego się zrobiło to czy tamto. Ale to nie usprawiedliwia. Tak, to, to jest tylko po to, żeby tak sobie pozaklejać różne rzeczy i, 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 i wytłumaczyć. Jeżeli zgrzeszyłem, to zgrzeszyłem i już nie ma dla mnie wyjścia z tej sytuacji. Będę się wokół tego grzechu kręcił. Jedynym wyjściem, jedynym jest uchwycić się rogu ocalenia, rogu, którym jest Jezus Chrystus. Więc dzisiaj <clears throat> ja nie mówię absolutnie nic, nic odkrywczego, tak? Znaczy my to wiemy, tak? Jeżeli tu jesteś, to prawdopodobnie dlatego, że ty już um, jakoś prowadzisz swoje życie duchowe, już um, szukasz. Jeżeli jesteś tutaj, to prawdopodobnie dlatego, że Słowo Boże jest dla ciebie ważne, że wierzysz, że Słowo Boże jest Słowem Bożym, że Jezus jest tym, kim jest, a przychodzisz tutaj prawdopodobnie po to, żeby się umocnić. Więc dzisiejsze słowo nie jest odkryciem, dzisiejsze słowo jest przypomnieniem, kim naprawdę jest Jezus dla ciebie i dla mnie. Jest rogiem ocalenia. Jest tym, który ocala przez fakt, przez fakt, że się go chwycisz. Bo to, że On jest Zbawicielem, to, że On jest Królem, że jest Bogiem, to są fakty o Nim. Ale one nabierają mocy dla mnie i dla ciebie w momencie, w którym się Go uchwycisz. Więc to jest dzisiejsza, e, dzisiejsza Ewangelia. Uchwyć się Jezusa, a On cię ocali. Jego obecność jest obecnością ocalającą, kiedy się Go chwytasz. I jesteś w tej relacji mocnego, mocnego przytulenia. Wiesz? Wejdź w tą bliską relację. Relację z Bogiem przyjacielem, z Bogiem bratem, z Bogiem zbawiającym, który chce być blisko. Nie jest Bogiem dalekim, ale Bogiem bliskim. Blisko chce być do swojego stworzenia, serce w serce.
On ocala, On ratuje. On jest rozwiązaniem problemu grzechu, problemu, każdego problemu, z którym się borykasz. Ale staje się nim, ty tego zaczynasz doświadczać, kiedy się go chwytasz. Amen. Amen. Dzisiaj będzie krócej, bo wczoraj was trochę przeciągnąłem. Psalm szesnasty. Hmm? Psalm szesnasty to jest y, dzisiejsza modlitwa. Przypomnę, ja w końcu to napiszę gdzieś, żeby nie trzeba było za każdym razem tego powtarzać. E, czytamy po skończonym tym tutaj naszym spotkaniu. E, zapraszam Cię do czytania psalmu, ale na głos, tak żeby usłyszeć e, ten psalm, usłyszeć słowo, bo, bo ze, ze słowa, które się słyszy, rodzi się wiara. E, I zobacz, który werset, które zdanie, które słowo dotknęło Twojego serca. Napisz proszę w komentarzu, czy tu, czy na Facebooku, czy tak, czy tu na Facebooku. Nie wiem, gdzie oglądasz, bo jesteśmy na YouTubie, na Facebooku, na Twitterze również. Więc napisz proszę Twój werset, który Cię dotknął, słowo, które Cię dotknęło. Panie Jezu Chryste, uwielbiamy Cię i błogosławimy w tym, że stałeś się dla nas rogiem ocalenia, że ja mogę mocno się Ciebie uchwycić i to mocne uchwycenie się Ciebie ratuje mi życie. Jezu, ja dzisiaj, mając doświadczenie grzechu, mając doświadczenie śmierci z powodu grzechu, chwytam się Ciebie i wiem, że Ty mnie nie zawiedziesz, nie odrzucisz, nie odwrócisz się ode mnie, bo po to przyszedłeś, żebym ja miał życie i żebym miał je w obfitości. Chwytam się siebie, Ciebie dzisiaj mocno, wiedząc, że w Tobie jedyna moja nadzieja. Amen. Amen. Dobrego dnia, kochani. E, błogosławionego, uratowanego. E, chwyć się Jezusa e, i ruszaj, e, ruszaj w życie. I widzimy się jutro. A, przepraszam, jeżeli oglądasz to rano, no to jest bonus dla tych, co oglądają rano. E, to w końcu dzisiaj wieczorem będzie e, kolejne spotkanie z doktor Magdaleną Jóźwik, więc zapraszam.